Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. I jak widzicie, jesteśmy w moim starym świecie, w którym bardzo, bardzo dawno mnie nie było i w moim starym domku, słuchajcie. No i dzisiaj zobaczymy, co ciekawego się tutaj wydarzy. Ja mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba, a jeżeli tak, chcielibyście więcej, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry. Fajnie, jeżeli będzie piętnaście tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop kropka p l po nowe epickie rzeczy, a już niedługo po epicką halloweenową, straszną kolekcję. Wpadajcie na vitoshop kropka p l, a my lecimy, słuchajcie. Jedna rzecz, jaka w ogóle się dziwna wydarzyła tutaj w tym świecie, to nie wiem, gdzie jest Bella. Bella zaginęła, słuchajcie, od dwóch dni nie nagrywałem z Bellą, e, nie wiem, co się z nią dzieje. Teraz nie ma jej również tutaj i nie mogę jej znaleźć, słuchajcie, nie mogę jej zlokalizować i muszę pójść zobaczyć do jej starego domku, czy czasem ona nie wróciła do siebie, do domku i po prostu czy tam czasami nie siedzi. Także słuchajcie, idziemy. Ej, co to jest za skrzynka? Dlaczego tutaj jest jakaś skrzynka przed moim wejściem? What? Co tutaj się wydarzyło? Dobra, ej, wejdź, wejdźmy. Jest jakaś książka, przeczytajmy. Bella została porwana i chcesz ją odzyskać, podążaj za wskazówkami. Okej. Za jakimi wskazówkami? Ej, o co tu chodzi? Jak Bella została porwana? Dlaczego? Dlaczego to się zostało? Co? Ej, nie wiem, co tutaj się dzieje, serio. Musimy, słuchajcie, to koniecznie sprawdzić, ale zanim ja pójdę i szukać jakichś wskazówek, to ja pójdę do siebie, pójdę do mojej skrzyneczki, wezmę ze sobą mieczyk. Tak w razie coś, słuchajcie, żeby tutaj nic mnie nie napadło po drodze. Okej, dobra, idziemy w takim razie szukać wskazówek. Tam nic nie ma, słuchajcie, okej, pójdziemy tutaj zobaczyć. Tutaj nic nie ma. Ej, tutaj coś jest. Co to jest? To jest jakiś taki stary gramofon, słuchajcie, tutaj. To jest coś dziwnego. Dobra, idziemy dalej. Ej, tam dalej też coś jest. Dobra, idziemy zobaczyć, co to jest tutaj. Okej, co to jest, słuchajcie? To jest jakaś taka pozytywka jakby? Okej. Nie wiem, czy Bella coś takiego miała, ale, ale to jest dziwne. Tu jest jakaś harfa. Dobra, chyba to są te wskazówki, tak mi się wydaje, słuchajcie. Więc idziemy dalej, podążajmy za nimi. Dobra, jakiś stary telefon, słuchajcie, taki ze starą słuchawką, okej. Teraz gdzie? Ej, tutaj, tutaj. Jest gramofon tutaj. Dobra, idziemy za tym gramofonem w takim razie dalej. Dobra, tutaj jest ten gramofon. Gdzie tutaj coś jest jeszcze? Dobra, jest ten telefon stary. Idziemy w takim razie, podążajmy za tymi wskazówkami. Ej, gdzie teraz? Tutaj nic nie ma. A tutaj? Ej, tam jest, dobra, dobra, widzę, widzę, widzę. Tutaj jest gramofon. Okej, mamy tutaj gramofon. Gdzie teraz? Gdzie ja mam teraz iść? Ej, nie wiem, słuchajcie. Dobra, idziemy tutaj na górę, wejdziemy, zobaczymy. Może tu coś znajdziemy, jakieś wskazówki. Na razie nic nie widzę, okej? Okej, tu jest coś. Dobra, jest gramofon. Ej, jest jakieś miejsce, pomieszczenie w ogóle. Tego tutaj nie powinno być, bo to jest jakaś zwykła góra i nagle są jakieś yy, żelazne drzwi. Dobra, ej, wchodzimy, ryzykujemy tam czy nie? Jak myślicie, wejść tam czy nie wchodzić? Dobra, chyba zaryzykujemy, słuchajcie, i wejdziemy. Dobra, uwaga, ej, na odwagę zostawiacie teraz łapeczkę do góry, słuchajcie, w tym momencie, koniecznie. Łapeczka do góry i wchodzimy do środka, uwaga, wchodzimy, dobra. Jestem, okej. Tutaj muszę patrzeć, czy nie ma jakichś czasami podejrzanych rzeczy. Ej, kto tam jest?
Kto to jest? Ej, bo nie widzę nic. Ej, czy to jest Siren Head? Serio? Co on tu robi? Ej, dobra, wejdźmy tu. O nie, ale on siedzi i się nie rusza. Tu jest jakiś szkieletor, są dwa gramofony. Ej, Siren Head. Halo, czy ty jesteś żywy? Czy to ty porwałeś Bellę? Mów szybko! Słuchajcie, te kroki doprowadziły mnie tutaj. Mi się wydaje, że to mógł on zrobić. Ja go chyba zaatakuję, słuchajcie. O nie, o nie, on walczy ze mną. O, o ty cwaniaczku, o, załatwiłem go. Ale łatwo poszło z nim, słuchajcie. Dobra, tylko gdzie jest teraz Bella? Co tu się wydarzyło? Tego ja nie wiem, słuchajcie, nie wiem, co mam za bardzo zro- O, telefon mi dzwoni. Telefon dzwoni, kto to? Halo?
Cześć, Vito.
Cześć, doktorze! Co się stało?
Widziałeś gdzieś Siren Heada?
Tak, tak, znalazłem tutaj Siren Heada i go załatwiłem, bo wiesz co, dostałem info, że Bella została porwana i myślałem, że to on ją porwał, no i go tutaj zaatakowałem mieczykiem, no i już go załatwiłem i co teraz?
Teraz zauważyłem jakąś dziwną anomalię. Wydaje mi się, że na nasze miasto nadchodzi tsunami Siren Heada.
O nie, o nie, doktor Otif, co? Dobra, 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 to ja już tutaj się zbieram i lecę. Okej, słuchajcie, słyszeliście, jak jakieś anomalie teraz wystąpiły i prawdopodobnie na nasze miasto naciąga tsunami Siren Heada. Ja się muszę stąd szybko wydostać, słuchajcie, musimy zbudować bazę, tylko jaką bazę zbudować, żeby pokonać Siren Heada, słuchajcie, nie wiem, ale tak myślę, że mógłbym zbudować bazę w kształcie głośnika, słuchajcie. Gdybym zbudował bazę w kształcie głośnika, może udałoby mi się wtedy pokonać tego Siren Heada i tsunami Siren Headów i odzyskałbym Bellę, słuchajcie, może udałoby się ją odzyskać. Lecimy szybko, słuchajcie, na plażę, zobaczyć, co tutaj się wydarzy. Mam nadzieję, że uda mi się to wszystko przetrwać i odzyskać Bellę. No nie, tego to się nie spodziewałem, słuchajcie, żeby to się tutaj wydarzyło. Dobra, lecimy szybko na plażę budować bazę. Okej, słuchajcie, jestem już na plaży i tutaj będziemy budowali naszą bazę i będziemy się bronili przed tsunami Siren Heada, ale zobaczcie, co się stało z wodą. Ej, to wszystko to są twarze Siren Heada straszne, zobaczcie. Ten jego głośnik, jego zęby i język. No nie, to faktycznie będzie tutaj tsunami Siren Heada. Okej, słuchajcie, szybko musimy zbudować epicką bazę i tak jak mówiłem, zbudujemy bazę w kształcie głośnika. Ja myślę, że to będzie spoko. Weźmiemy sobie obsydian, żeby ona była dosyć mocno obroniona. Weźmiemy sobie iron, e, myślę, że będzie spoko. I weźmy sobie węgiel. E, dobra, coal jeszcze sobie weźmiemy. I myślę, że z tego będziemy mogli zbudować nasz głośnik, albo ogólnie z węgla byśmy go zbudowali, słuchajcie. Ja myślę, że to może być dobra opcja. Okej, dobra, budujemy szybko, słuchajcie, dobra, robimy tutaj sobie na szybkości kwadracik taki, nie za duży, ale też nie za mały. Okej, dobra, pyk. I to będzie podstawa naszego głośnika tutaj, dobra. Tutaj możemy zacząć już robić to w ten sposób. I tutaj go rozszerzymy sobie troszeczkę. Yy, okej, albo nie, jeszcze jeden blok tutaj zrobimy. Dobra, i tutaj zaczniemy go poszerzać. Dobra, okej. Zrobimy sobie teraz yy, coś takiego. Okej, dobra. I zrobimy jeszcze tutaj szerzej, okej. I myślę, że tak mógłby wyglądać nasz y, Głośnik. Ogólnie nie wiem, czy tak wyglądają głośniki. Lecę na spontanie, słuchajcie, bo nie wiem, ym, jak dużo mamy czasu ogólnie. Yy, a chcę naprawdę yy, szybko zbudować tą bazę. No i żeby mniej więcej wyglądało to jak głośnik. Okej, dobra. Myślę, że jeszcze jeden poziom do góry możemy zrobić. I teraz zaczniemy to zwężać sobie tutaj. Okej, pyk. Zrobimy. Zaraz zobaczycie, o co mi dokładnie chodzi. Co ja chcę tutaj, jaki efekt uzyskać. Dobra, i jeszcze teraz wężej sobie zrobimy. Yy, tam tak chyba właśnie jest tutaj na dole. Dobra, i coś tutaj mi krzywo wyszło z tego, co ja widzę. Okej. Czyli zróbmy sobie tak. I tutaj będzie chyba tak. Poczekajcie, dobra, zobaczmy. Jest na razie krzywo, ale myślę, że tak będzie spoczko. Dobra. Okej, wygląda całkiem nieźle. Wygląda całkiem nieźle. Poszerzmy sobie to tutaj jeszcze teraz. Okej, czyli zrobimy sobie coś takiego. E, dobra, tutaj to zakończymy jeszcze fajnie. Dobra, żeby była taka obudowa jakby tego głośnika. Dobra, pyk, pyk, pyk. Okej, dobra. Super to wygląda. I wydaje mi się, że tak będzie całkiem spoko. Dobra, i teraz tak, mamy tutaj obudowę i jeszcze chyba jeszcze jeden blok tutaj zrobimy sobie dalej. Dobra, zrobimy coś takiego, czyli obudujemy to dookoła. To będzie obudowa tego głośnika właśnie. I zaraz zajmiemy się tutaj wnętrzem, słuchajcie, i środkiem. E, o ile ja dobrze pamiętam, jak wyglądają głośniki, bo tego nie jestem też pewny do końca. E, dobra, ale zrobimy coś takiego. Dobra, pyk. I tutaj, i jeszcze tutaj. Super, dobra. I teraz tak, mm, wnętrze głośnika wykończymy sobie w ten sposób, bo głośnik ma coś takiego, ma taką jakby, nie wiem, czy to można, nie, nie chcę się też mylić i nie chcę tutaj fachowo, ale to jest chyba membrana, więc postaram się zrobić membranę. Nie jestem pewny, czy, na, czy tak na pewno się na to mówi, jeżeli się mylę, to wybaczcie, ale nie znam się na tym jakoś super ekstra, dobra. I teraz zrobimy sobie coś takiego, dobra. I musimy tutaj to wykończyć ładnie, czyli zrobimy sobie to w ten sposób i zrobimy tak. Okej, okej, dobra. I teraz zobaczmy, jak to wygląda. Jest całkiem spoko, tylko wydaje mi się, że jakoś tutaj powinienem zrobić to tak, albo inaczej. Nie, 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 nie. Czekajcie, bo tutaj mamy okej. I tu wyszło jakoś tak dziwnie. Czy ja po prostu tam zrobiłem mniej bloków, bo tu powinno być coś takiego. Okej, dobra, niech będzie w ten sposób, niech będzie w ten sposób, dobra. I teraz jeszcze weźmiemy sobie złoto i w środku zrobimy złote. Nie wiem, czy to będzie wyglądało jak głośnik, ale mam nadzieję, że chociaż troszeczkę będzie go przypominało. E, dobra, zrobimy sobie coś takiego. Czy to... <laughs> Nie wiem, czy to wygląda jak głośnik ogólnie, słuchajcie, ale... No dobra, powiedzmy, że to jest głośnik. Może te usuniemy rzeczy i zrobimy to w ten sposób. E, chociaż to nie wygląda wtedy zbyt dobrze. E, to najlepiej jakby było tylko coś takiego.
I tu jeszcze dookoła zrobimy y, tym y, ironem to. Okej, dobra. I zrobimy sobie tutaj w środku to. Pyk, pyk. Dobra, wydaje mi się, że tak może wyglądać nasz głośnik. Co wy na to, słuchajcie, czy to wygląda jak głośnik? Chociaż troszeczkę, powiedzcie, że tak. Mi się wydaje, że troszeczkę może to tak wyglądać. Dobra, okej, lecimy w takim razie tutaj już dookoła. Z tyłu nie będę go jakoś super y, wykańczał, więc zrobimy sobie tylko tutaj taki kwadrat. E, pyk, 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 dobra, okej. E, I tutaj polecimy troszeczkę do góry i tak, żebym mógł sobie wyjść na górę tego głośnika i zrobić sobie tam, słuchajcie, takie stanowisko do atakowania tego Siren Heada i mam nadzieję, że uda mi się to jakoś tutaj w miarę zrobić spoko, dobra. E, jejku, nie wiem, czy tutaj mam World Edita, serio, nie mam pojęcia. E, dobra, lecimy tutaj, zrobimy sobie tak do góry. Okej, dobra, i teraz tutaj na dół, spoko. Dobra, i ja sobie to szybko tutaj teraz wykończę. Okej, słuchajcie, udało mi się tutaj wykończyć to dookoła, także jest już całkiem spoczko. Może trochę wygląda to jak głośnik w sumie. Okej, dobra, zrobię sobie tylko tutaj wejście jeszcze na górę, bo, bo tego mi brakuje. E, oj, nie tutaj. Czekajcie, to będzie gdzieś tutaj. Dobra, zrobimy sobie to tutaj, okej. E, teraz tak, wykończymy to tak. I dobra, i tutaj będę miał wejście na górę, także muszę szybko postawić tutaj drabinki z tej strony. Jest dosyć ciemno tutaj u mnie, ale to nic, zaraz tutaj damy jakieś też torcze i będzie, myślę, że całkiem spoczko. Dobra, robimy wejście tutaj na, na górę drabinkami. Dobra, okej, jest, jest okej. I teraz tak, tutaj usuniemy. Zawsze mi się też tak stawiają dziwnie te drabinki tutaj. Dobra, mm, zrobimy sobie tak. I to złoto zastąpimy jednak e, jakimś oknem i zrobimy sobie e, glas. I tutaj mam taki żółty glas, będzie spoko całkiem. Okej, dobra. I zrobimy sobie po prostu coś takiego. I tutaj chciałbym zrobić sobie taką platformę, żebym mógł też do, do tego okna się dostać. Także zrobimy sobie mm, coś takiego. I teraz jak ja będę tutaj wchodził, czy ja dam radę tu wskoczyć? Powinienem dać radę. Okej, dobra, wskoczymy i tutaj mamy okno. Dobra, teraz wejście na górę, zrobimy sobie jeszcze mm, trapdora. Jejku, jak ja dawno bazy nie budowałem, słuchajcie, serio, naprawdę. Jest tak ciężko mi teraz zbudować jakąś bazę, ale wydaje mi się, że w ten sposób, jak się będzie otwierało, to jest spoko. Dobra, teraz się jakoś obronimy, weźmiemy sobie tutaj y, fensy, tylko nie wiem, czy elektryczne wstawić, czy jakieś zwykłe. Boję się tych elektrycznych, y, je raczej bym wstawił na zewnątrz, a tutaj mm, jakbyśmy zrobili sobie spajki. Spajki byłyby spoko całkiem, dobra, więc wstawimy to tutaj sobie kilka spikesów. Też tak nie wszędzie, żebym ja miał tutaj jakiś w miarę całkiem spoko dostęp do, do, do tej mojej bazy, okej. Zrobimy sobie to w ten sposób, dobra. I tutaj będziemy mogli atakować go, także spoko. E, tutaj będziemy mieli wejście na dół. Oj, dlaczego tego trapdora zniszczyłem?
E, dobra, już bierzemy go z powrotem. Dobra, mamy spajki. E, damy sobie na zewnątrz na pewno electric fence. Dobra, tutaj już mamy elegancko. Teraz tak, zejdziemy tutaj na dół. Wejście będzie z tyłu do mojej bazy i zrobimy sobie doorsy po prostu zwykłe, drewniane, żebym miał tutaj łatwy dostęp do mojej bazy i będziemy je sobie zamykali. Okej, także tak wygląda w środku moja baza. E, czy tutaj się jakoś będziemy specjalnie bronili? Nie wiem właśnie. Chyba nie będę tutaj nic więcej dodawał. Dobra, weźmiemy sobie electric fence. Mm, Electric fence weźmiemy sobie te, bo te są całkiem spoko. I wstawimy je sobie tutaj z przodu, żeby te e, Siren Heady mnie nie zaatakowały zbyt szybko, więc wstawimy sobie z przodu te electric fence'y, tak do, dookoła naszej bazy, dobra. E, I wstawimy sobie jeszcze pyk tutaj, dobra. Teraz weźmiemy jeszcze te obronne rzeczy i wstawimy sobie na pewno to, e, bo to jest spoko i to zatrzymuje całkiem dobrze te wszystkie potwory, więc wstawimy sobie tego kilka sztuk tutaj, dobra. Okej, spoczko. I mamy też y, miny, w sumie miny mógłbym wstawić mm, też tutaj z przodu, tylko żeby to nie zniszczyło mojej bazy, więc wstawimy tylko kilka sztuk tutaj. Dobra, i tutaj na froncie się obronimy w ten sposób właśnie od tych Siren Headów. Jeszcze kilka min tutaj sobie wstawię yy, po zewnętrznej stronie, tylko żeby to nie zniszczyło mojej bazy, więc zrobimy sobie to w ten sposób. Dobra, wydaje mi się, że całkiem spoko jest ochroniony ten mój głośnik i powinienem dać sobie tutaj radę. Ja się jeszcze tylko teraz uzbroję, słuchajcie, i będę czekał, aż przyjdą te Siren Heady i będziemy z nimi walczyli. Mam nadzieję, że się uda, słuchajcie, także trzymajcie kciuki, widzimy się za chwileczkę, jak ja się uzbroję i będziemy czekali właśnie na tsunami Siren Headów. Okej, słuchajcie, jestem już gotowy, uzbroiłem się i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Wow, ej, dzi- dziwne to było, że Steve zamieniły się nagle w Siren Heady. Zobaczcie, ile ich tu jest i idzie już tsunami. Ja muszę z nimi walczyć, słuchajcie. Mam mało życia, ale mia- mam jabłuszka, także ubezpieczyłem się tutaj, mogę, słuchajcie, z nimi powalczyć. Także, słuchajcie, lecimy z nimi, zobaczcie, ile ich tu idzie. Okej, idą już na mnie, idą już na mnie. To jest taki duży Siren Head w ogóle. Ej, czemu te miny na nich nie zadziałały w ogóle? Wow! Jak się zniszczyły epicko! Dobra, ej, wejdźcie na miny, cwaniaczki. Ej, dobra, Electric Fence ich atakują. Okej, dobra, dobra, dobra. Próbujemy ich tu zaatakować z góry. Trochę nam się udaje. Mam też, słuchajcie, flamethrower, ale nie wiem, czy tam ja ich dosięgnę. Być może nie, ej, nie, dobra, dosięgnąłem chyba ich. Okej, dobra, idą powoli na mnie tutaj, ale widzę, że muszę zejść szybko na dół, słuchajcie. Ej, wybuch któryś. Dobra, mina zadziałała, zobaczcie, idą, idą, idą. Dobra, zejdę szybko na dół, spróbuję ich tu przyciągnąć i ich zaatakować, słuchajcie, dobra, ale idzie tsunami, na razie jakoś całkiem dobrze udaje mi się tutaj przed nimi. Ej, nie wiem dlaczego oni się nagle w Steve zamieniają. To jest, oła, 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 oła. Dobra, okej, udało się go załatwić. Dobra, podszedłem tutaj bliżej. Dobra, są, okej, atakuję, atakuję. Najgorzej, że idzie już to tsunami, zobaczcie, powoli zaczyna mnie tutaj zalewać, ale może dam jakoś sobie radę. Dobra, nie wiem, jak mam dużo amunicji do tej broni, bo ta broń jest chyba jedną z najlepszych, którą mam teraz przy sobie.
Dobra, atakują, atakują ich też electric fence'y. Dobra, nie mam jak się tam dostać bliżej. Dobra, muszę wejść na górę chyba. Okej, dlaczego oni się zamieniłem w Steve'a? To jest mega dziwne. To jest bardzo, bardzo dziwne. Czy Steve to jest Siren Head w ogóle? Ej, nie wiem. To jest, to jest mega dziwne, co się tutaj teraz dzieje. Dobra, próbuję się dostać na górę. Dobra, widzę ich tutaj. Okej, tego jeszcze załatwię. Dobra, podpaliłem go, ale nie chcę paść. Okej, dobra, padł. Ja muszę się dostać do tamtych Siren Headów, ale zobaczcie, jakie idzie wielkie tutaj tsunami. Nie wiem, czy lecieć do nich tam na szybkości, czy musiałbym wskoczyć do wody tutaj. Czy ja tam, do, czy ja tam doskoczę? O, udało się, dobra, jak na farcie trochę, ale udało się, dobra. Szybko ich spróbuję tutaj spalić, słuchajcie, tych Siren Headów, dobra. Próbujemy, próbujemy, może uda się ich pokonać. Okej, okej, tutaj idzie całkiem dobrze. Ej, łatwo ich się pokonuje, tylko tego dużego będzie pewnie ciężko. Nie wiem, gdzie on dokładnie teraz jest, bo go tutaj nie widzę. Ej, dobra, te idą do mnie, okej, okej. Spróbujemy teraz z tego ich załatwić. Wow! Wow, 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 jak zostali zniszczeni epicko. Dobra, dobra, okej, udało się. Dobra, gdzie jest ten duży? Gdzie jest ten duży Siren Head? Muszę go poszukać. Ej, muszę wejść do tego tsunami dużego. No nic, spróbuję wypłynąć tam na górę, ale ogromny tsunami tutaj idzie. Jest, widzę go, widzę go, widzę go. Dobra, czy on idzie na mnie? Ej, on płynie do góry chyba. Płynie do góry tym swoim tsunami. Dobra, okej, okej. Ja spróbuję go tutaj przyciągnąć do mojej bazy i szybko spróbuję... Ej, ja zaraz utonę, zaraz utonę. Nie, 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 nie mogę utonąć. Nie mogę utonąć, dobra. Wow, spadłem na dół. Okej, gdzie on jest? Idę na górę, idę na... Ej, tutaj się nie przedostanę. O nie, nie zdążę chyba pójść do bazy. Dobra, próbujemy. Próbujemy, może mi się uda. Szybko muszę zjeść jabłuszko. Jeszcze, dobra, żeby odzyskać trochę życia. Co to w ogóle? To jest jakiś blok z Siren Heada, zobaczcie. Wow, to jest dziwne. Ten blok jest mega dziwny, dobra. Próbujemy się dostać tu na górę do mnie, do mojej bazy. Zobaczymy, czy będziemy widzieli tamtego Siren Heada. Dobra, lecimy na górę, lecimy na górę. O nie, o nie, już zaczyna zalewać. Nawet nie wiem, czy zdążę, słuchajcie, tutaj się dostać. Dobra, udało mi się chyba. Okej, nie widzę go. Ej, nie widać go tutaj. Gdzie on jest? Dobra, strzela, może go trafię. Nie wiem, czy go trafiam teraz. Dobra, on może być tam na górze, słuchajcie, zalewa mnie totalnie już. Nie, no chyba muszę zaryzykować i popłynąć tutaj w głąb tego tsunami. O nie, dobra, gdzie on jest? Czy on jest aż tam? Serio? Dlaczego on tak daleko tam został? Dobra, muszę się dostać tutaj na górę, szybko wypłynąć na górę. O nie, mam nadzieję tylko, że przetrwa moja baza, słuchajcie, muszę pokonać tego dużego Siren Heada. Dobra, lecimy na górę, na górę, na górę. Okej, dobra, możliwe, że jak go trafiałem i go odrzucało po prostu. Troszeczkę. Dobra, strzelam do niego z tej broni. Ile mam pocisków, tyle, tyle zużyję. Zobaczymy, czy mi się uda. Dobra, okej. Chciałbym podejść też troszeczkę bliżej do niego. Tutaj, dobra, spróbujemy podejść bliżej. Okej. Dlaczego on mnie nie atakuje w ogóle?
Dobra, okej, zaatakowałem go mieczykiem. Dobra, on ma jakiś, słuchajcie, problem tutaj widzę. Może jest za duży po prostu. Dobra, atakujemy go. Nie wiem, ile on ma H P jeszcze tak naprawdę. Próbujemy go atakować. Może się uda. Dobra, ile mam amunicji? Nawet nie wiem, ile mam amunicji tutaj, słuchajcie. Dobra, atakujemy go, atakujemy go. Wow, ale on ma dużo H P, słuchajcie, nie mogę go pokonać. Wow! Widzieliście, co się z nim stało? To było epickie, słuchajcie. Udało się pokonać tego ogromnego Siren Heada. Także powinniśmy jakoś uratować Bellę, tylko serio, nie wiem, gdzie ona jest. Będę czekał na informację od doktora Otiwa, może on będzie wiedział, gdzie ona jest, słuchajcie. Na razie to tsunami też nie zniknęło. Gdzie jest moja baza? Ja się muszę schować do mojej bazy. Dobra, lecimy do mojej bazy się schować, słuchajcie. Nie wiem, czy uda mi się tutaj dopłynąć. Muszę się tam schować i przeczekać, słuchajcie, teraz to tsunami, yy, no i odzyskać Bellę jakoś, uratować Bellę. Nie wiem, gdzie ona może być, słuchajcie. Może mi doktor Oti w tym pomoże. Dobra, spróbujemy się dostać do mojej bazy. Okej, udało się, dobra. Jest, moja baza przetrwała. Okej, schowałem się tutaj i będę tutaj siedział, słuchajcie, teraz. Wy mi możecie pomóc łapkami do góry, słuchajcie. Na, yy, zostawiajcie łapy do góry, im więcej łapek, tym szybciej uratujemy Bellę, ale nie wiem, czy gdzie ona może być i co się z nią stało tak naprawdę. Także będziemy czekali, słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcineczek, co stało się z Bellą i przez kogo została porwana i czy uda nam się pokonać tsunami Siren Heada, to oglądajcie kolejny filmik, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!